Siemaneczko, witam Was w dziale taktyki. Taktyki Darsona. Uwielbiam składać jakieś nowe, szukać rozwiązań, które dają mi dobre wyniki, nie? Czasem na tym dużo tracę, ponieważ na 300 meczy przegram 150, ale właśnie lubię sobie pokombinować, żeby zbliżając się do końca sezonu wybrać tą najlepszą i nią po prostu sezon kończyć. I kończymy jak zawsze z dobrym wynikiem. Przejdźmy sobie do taktyki. No, ten sezon wygląda tak. 1895 punktów. Myślę, że jeszcze zagram kilka meczy, kilka zwycięstw. I zobaczymy, może będzie dobrze. Na razie jest bardzo dobrze. Na razie jest bardzo dobrze. Od jakiegoś, nie wiem, 10 dni. Jak tylko sobie coś tam gram, to wyniki są fajne. Ostatnio to najgorsze wyniki, jakie miałem, to remisy. A tak to staram się teraz grać dobry futbol, taktyka się sprawdza. Więc przejdźmy do taktyki. Tutaj mi wyleciał Cannavaro w ostatnim meczu. Czerwona kartka głupia, bo wygrywałem znacznie, ale kurde, no. Chciałem zrobić szpadę, jak to ja. Troszeczkę się spóźniłem. No i niestety Fabio wyleciał. Dobra, przejdźmy do taktyki. W tym sezonie long ball counter. Mam Fabio Capello, long ball counter. Linka nie używam, wcześniej używałem, teraz nie używam. W wcześniejszym sezonie używałem. Long ball counter, Capello 4-3-3. 4-3-3. Z tym, że trzech obrońców jest zaznaczony jako cebek i Lizarazu jest jako Elbek. Pomoc oczywiście Anchorman, Hole Player i niestandardowo box to box, tylko postawiłem na Creative Playmaker. Coś tam asystę dorzuci, coś tam strzeli, Rui Costa. A jak jest dobry wynik, no to wtedy wchodzi box to box. Ataku postawiłem na wielki powrót Neymara. Kurczę, jak on teraz znowu chodzi, to powiem wam coś wspaniałego. Postawiłem na Neymarcito tutaj, na Pele lub Van Basten, Drogba, Baggio.
Jak potrzebuje trochę siły, no to wchodzi Van Basten, Drogba, ale tak to gra pierwsze skrzypce. Neymarcito deep, Pele deep i też grywał sobie tutaj Baggio. Gierka chodzi teraz fajnie, także postawiłem na piłkarzy, którzy mają przyspieszenie, balans, technika, dribbling, a mniej siły, nie? Jeden CF, tutaj gram SS Kanu i jeden skrzydłowy. W planie mam jeszcze przetestować taktykę tutaj jako drugi CF Kanu, ale no jeszcze tego nie testowałem, ale będę próbował w którymś meczu zagrać tutaj dwoma CF-ami. Na razie są wyniki dobre, to nie kombinuję. No i co, Ronaldinho tutaj oskrzydla i rozszerza nam gierkę. Rozszerza nam tutaj grę. Gullit, hole player, wchodzi do ataku. Jak atakujemy, to robi się czterech kuźwa napastników. Anchorman tutaj Frank Rijkaard zostaje z tyłu. Ma wszystko pod obserwacją. I Costa się ustawia czasem, żeby fajnie z drugiej piłki zbitej zebrać tą piłkę, rozegrać od nowa. Taki piłkarz do rozegrania bardziej. Indywidualne instrukcje obiega Lizarazu i właśnie wchodzi Gullit do ataku. I tutaj jak sobie gram gierkę, różne klepki i tak dalej, po cichutku obiega mi tutaj Lizarazu, potrafi piłkę dograć na drugą stronę, a po drugiej stronie jest Kanu, 1,96 m wzrostu. On to potrafi domknąć i niespodziewanie sobie tam dokłada te brameczki Kanu. Ogólnie spoko karta. Dobrze mi się nim gra, chociaż na papierze jest jak jest. Ale bardzo fajny balans, 1,96 m wzrostu. Fajnie zamyka, domyka tą stronę. Lizarazu obiega. Fajnie to chodzi, powiem wam. Postawiłem tutaj na Destroyera, defensive fullback. Wcześniej grałem Barezim, ale zaczynał mnie irytować, więc Baresi stracił miejsce. Buffon ostatnio, no nie jest najgorzej z nim. Cannavaro, no tu muszę teraz kogoś podmienić. No niestety chyba będzie musiał to być Bo Fletchera mógłbym tam dać. Fletcher, Philipp Lahm albo Thuram, się zastanowię. No i tak wygląda ta taktyka, no. 4-3-3 long ball counter. Ale fajnie, bo tutaj na przykład jak się utrzymuje przy piłce jakieś klepki czy coś, ale rywal się dobrze broni, a tu mi obiega fajnie Lizarazu. Edge crossing potrafi dobrze to dograć. Zamknąć tam potrafi właśnie Kanu. I tak to wygląda w tym sezonie u mnie. Polecam Wam przetestować taktyczkę, pograć kilka meczy. Taktyka nazywa się Kanał La Manche. I właśnie w ten kanał wbiega sobie Lizarazu, a na końcu tego kanału jest Kanu, domyka, zamyka i robimy bardzo dobre wyniki. Także przetestujcie taktyczkę, zostawcie łapkę, a ja Was zapraszam na live na Twitch. Dzięki za uwagę.